Puściłaś?
No nie no, kurwa.
To po- poproszę.
Ja pierdolę. Ty to jesteś, kurwa, ten.
No mam. Bajera.
No ale to wiesz, coś tam ściskać, dawać, spróbuj tak zrobić, żeby więcej basu było.
Bo ty kurwa masz tak donośny ten głos, człowieku.
Każdy chyba wie, co brak prądu powoduje, że bez jednej z faz jak bez ręki się poczujesz. Nawet mocy brak nic mi tu nie zepsuje, bo własne napięcie F A A C Studio generuje. Jak brak ci jednej z trzech faz, to choć cię poczęstuję, a ja w tej chwili sobie trochę poskreczuję.
No ale to wiesz, coś tam ściskać, dawać, spróbuj tak zrobić, żeby więcej basu było.
Bo ty kurwa masz tak donośny ten głos, człowieku.
Każdy chyba wie, co brak prądu powoduje, że bez jednej z faz jak bez ręki się poczujesz. Nawet mocy brak nic mi tu nie zepsuje, bo własne napięcie F A A C Studio generuje. Jak brak ci jednej z trzech faz, to choć cię poczęstuję, ja w tej chwili sobie trochę poskreczuję.
No ale to wiesz, coś tam ściskać, dawać, spróbuj tak zrobić, żeby więcej basu było.
Bo ty kurwa masz tak donośny ten głos, człowieku.